Z tego co wiem, Aleksander Ścios kwestionuje jedną właściwie rzecz podstawową i to jest zarzut, z którym ja się często też spotykam. To jest głównie zarzut do mnie tak naprawdę. I tylko ja z tego nigdy nie robiłem tajemnicy i od samego początku twierdziłem, że ja osobiście nie wierzę w to, że w Smoleńsku doszło do zamachu. I w moim tygodniku są osoby, które w to wierzą i o tym piszą. Co więcej, uważam, że z punktu widzenia debaty publicznej dobrze jest, żeby pojawiało się jak najwięcej głosów, które w uzasadniony sposób taką, nie wiem, wiarę czy taką teorię przyjmują, bo tylko wtedy będzie można, tylko wtedy ta debata jest debatą prawdziwą. No, czynienie mi zarzutu, że ja w coś nie wierzę i że to podważa moją wiarygodność, wydaje mi się to dosyć absurdalne. No po prostu to, co się wydarzyło w Smoleńsku, wciąż jest kwestią, nazwijmy to, naszej wiedzy o rzeczywistości, naszego rozsądku, tego, jak staramy się budować różne hipotezy na ten temat, no, całego szeregu prawdopodobieństw. Mimo to do tej pory jeszcze żadna ze stron nie potrafiła przedstawić rozstrzygającego moim zdaniem dowodu, że stało się to, a nie co innego. I dlatego uważam, że takie zarzuty, jak w przypadku pana Ściosa, w stosunku do mnie są dosyć absurdalne. Gdybym ja się krył ze swoją, nie wiem, niewiarą, prawda? Albo gdybym ja udawał, że wierzę, a nie wierzę, albo coś, to taki zarzut miałby sens. Ale ponieważ ja tego nie ukrywam i za każdym razem się do tego przyznawałem, jeśli mnie ktoś o to prosi, no sam, że tak powiem, nie z tym nie występuję, ale jeśli ktoś mnie o to prosi i stara się i mnie pyta, dlaczego tak się dzieje i jak ja to uzasadniam, ja to zawsze jestem gotów zrobić, to nie widzę, jak można w ten sposób komuś czynić zarzut, prawda? No bo dlaczego mieli, znaczy, na czym polegałby ten zarzut? Zarzut byłby słuszny wtedy, gdyby mimo spraw rozstrzygniętych, pewnych i nie budzących wątpliwości, ktoś wytrwale trwał w jakimś innym stanowisku i kierował się motywami, no, nazwijmy samolubnymi, egoistycznymi na przykład, prawda? Gdyby dlatego, że nie wiem, że coś mu za to zaoferowano, albo go kupiono, albo coś mu dano, no to on miał takie inne zdanie. No, ja zapewniam panią, że niczego mi nie dano, nic mi nie kupiono, po prostu takie zdanie mam.
Ja rozumiem, ja doceniam, ale może w takiej sytuacji, kiedy jak gdyby siła jest po stronie rządowej w kwestii wyjaśniania sytuacji sprawy smoleńskiej, to może lepiej w ogóle nie zabierać głosu.
Pani, no to nie jest takie proste. To jest jednak, uważam, najważniejsza kwestia, jaka w Polsce ma miejsce. Trudno, żeby publicysta w tej sprawie głosu nie zabierał. To jest też tak, że zabierając głos i krytykując, no to jest, jak mówię, to jest kwestia udziału w debacie publicznej. Jeśli chodzi natomiast o fakty, to akurat pierwszą gazetą, która podała informację o tym, że istniało porozumienie z 1993 roku między Polską a Rosją, które umożliwiało prowadzenie sprawy nie w oparciu o konwencję chicagowską, była Rzeczpospolita.
Cała masa materiałów bardzo, że tak powiem, trudnych dla rządu i bardzo podważających oficjalną wersję pojawiała się najpierw w mojej gazecie. To są dwie różne rzeczy. Jedna rzecz to jest to, co ktoś sądzi na temat przyczyn tej katastrofy i myślę, że ja oczywiście nie wiem, jakbyśmy tutaj, gdybyśmy zrobili jakieś głosowanie na tej sali, jak to się rozkłada na niej, no ale <clears throat> zapewniam Państwa, że opinia prawicowa również jest w tej sprawie podzielona. I jest rzeczą naturalną, że ludzie się dzielą i mają różne poglądy w tej sprawie. A czym innym jest dążenie do prawdy i chęć wyjaśnienia tego, co się stało. I jeśli chodzi o tę drugą rzecz, czyli dążenie do prawdy i informowanie o wszystkich rzeczach, które są tylko dostępne, to tutaj nie mam sobie nic do zarzucenia. I zarówno w Rzeczpospolitej, jak i w Uważam, Rze jak i teraz Do Rzeczy. No mogą Państwo popatrzeć chociażby na ostatni numer tygodnika z tymi doniesieniami Cezarego Gmyza na temat tych śladów materiałów wybuchowych znalezionych na wraku. Myślę, że jesteśmy jednym z lepiej poinformowanych tygodników czy instytucji medialnych. I jak mówię, gdyby Aleksander Ścios podał chociaż jeden przykład, kiedy, nie wiem, ja zataiłem jakąś informację albo jej nie dopuściłem, to wtedy możemy się rozmawiać, ale czynienie komuś zarzutów, że ktoś w coś nie wierzy, wydaje mi się naprawdę rzeczą niemądrą, nierozsądną.